O książkach. Vendula Czabak i Krzysiu Tomasik.
Książki, o których usłyszysz w tym odcinku podcastu, możesz kupić na stronie wydawnictwo.krytykapolityczna.pl w promocyjnych cenach. Wspieraj niezależnych wydawców.
Dzień dobry, witamy Państwa w podcaście Krytyki Politycznej o książkach naszego wydawnictwa.
Ja się nazywam Krzysztof Tomasik i jak co miesiąc spotykamy się, żeby opowiedzieć Państwu o naszych nowościach i nie tylko, także o książkach, które zostały wydane jakiś czas temu, ale uważamy, że warto je przypominać.
Ja, Vendula Czabak.
Być może Państwo ich istnienie przeoczyli albo nie wiedzą, że wyszły i teraz warto do nich wrócić.
A może przypomnimy, że taki fajny tytuł się ukazał, a jeszcze go Państwo nie czytali.
Właśnie. Ale zazwyczaj wychodzimy od nowości i tak jest dzisiaj.
No, mamy wspaniałą książkę, na którą czekaliśmy. Jest to książka naszej bestsellerowej autorki Marty Abramowicz, Irlandia wstaje z kolan.
Wszystko się zgadza. Przypomnę, że Marta Abramowicz to autorka zupełnie wyjątkowa, która wybiera sobie tematy rzeczywiście nieoczywiste, trudne i w taki sposób podchodzi do nich bardzo nowatorsko. Ja przypominam przede wszystkim Zakonnice odchodzą po cichu, właśnie nasz wielki bestseller. W czasach, kiedy w ogóle o zakonnicach właściwie nie było książek, nie było reportaży, Marta podjęła ten temat, ale właśnie, żeby jeszcze sobie utrudnić zadanie, nie napisała po prostu o zakonnicach, tylko postanowiła napisać o tych zakonnicach, które odeszły z zakonu, co było bardzo trudne, a przy okazji przy tej opowieści o odchodzeniu i powodach odchodzenia oczywiście też napisała książkę o tym, jak w ogóle się żyje zakonnicom i jak wygląda ich życie i jak wygląda ich codzienność w zakonie.
No, było to coś, co niby wiedzieliśmy, gdzieś tam się słyszało, że te zakonnice nie mają się najlepiej w zakonach, natomiast tu dostaliśmy reportaż, gdzie czarno na białym zostało pokazane, no, życie w zakonie
Jak wygląda w Polsce.
jest czarne.
I rzeczywiście po tej książce, po jej gigantycznym sukcesie, po jej wprowadzeniu tematu do obiegu publicznego, rzeczywiście zaczęło się pojawiać dużo więcej książek o zakonnicach. Druga książka Marty, Dzieci księży, no to jest sam tytuł mówi. To jest kolejny temat tabu, czyli temat, o którym jeszcze dzisiaj będziemy rozmawiać, temat właśnie dzieci księży.
Tak.
Zresztą też książka, która spotkała się z bardzo, z bardzo dobrym odzewem. Przypomnę, że powstał też spektakl, zresztą na podstawie zakonnic także. No i
Kolejny raz opowiedziała o czymś, co gdzieś tam się szeptem może przy stole o tym opowiada, prawda?
tak.
Ona pokazuje, są te dzieci księży i tak.
Natomiast tak, i one wreszcie dostały głos, one wreszcie mogły opowiedzieć, jak to wygląda. Podtytuł książki Nasza wspólna tajemnica to jest właśnie też opowieść o tym życiu wiecznej tajemnicy i właśnie Marta tutaj jako też pierwsza oddała głos dzieciom księży.
Mhm. A teraz mamy nową książkę, Irlandia wstaje z kolan.
Fantastyczny pomysł, bo to jest w sumie podobna sytuacja. To znaczy, tak jak wszyscy niby gdzieś wiemy o dzieciach księży, niby wiemy o tym, jak wygląda życie zakonnic, tak samo powtarzamy tą mantrę druga Irlandia, albo tu, albo żeby było jak w Irlandii, albo żeby wreszcie polskie społeczeństwo się przebudziło tak jak w Irlandii i rzeczywiście
I Marta pojechała sprawdzić, czy faktycznie tak jest. Co się wydarzyło takiego w Irlandii w ciągu ostatnich kilku dekad, że to bardzo katolickie społeczeństwo, bardzo zamknięte, antyfeministyczne, koszmarne po prostu.
tak. Tak.
Znaczy jak się czyta tę historię, no to to jakiś koszmar. U nas jeszcze tak źle nie jest, ale myślę, że zbliżamy się do tego punktu. A mimo to Irlandczycy potrafili znaleźć w sobie siłę, nadzieję i zmienić to społeczeństwo.
Tak, i przeprowadzić w sumie taką rewolucję, która się rzeczywiście tam odbyła. I właśnie Marta Abramowicz zrobiła znów takie sprawdzam i rzeczywiście postanowiła nam opowiedzieć o tej Irlandii, o której tak naprawdę niby dużo się mówi, a tak naprawdę mało się pisze i mało się wie.
Tak.
No i po prostu to jest ta historia odchodzenia tego kraju, wyzwalania się tego kraju spod jarzma Kościoła katolickiego.
No ale jest to też historia porażek, bo to nie było tak, że ludzie stwierdzili, już nie chcemy władzy Kościoła katolickiego nad całym naszym życiem i wszystko poszło prosto, łatwo i było lepiej.
Właśnie. A jest jeszcze lepiej. To jest, właśnie też Marta pokazuje, że to nie jest tak, jak często mogłoby się nam wydawać, że to jest kwestia roku czy dwóch i
Wyboru. Już nie chcemy być katolickim społeczeństwem i nie będziemy. Nie jest tak łatwo.
tak, że to jest. Jak się zastanowić, no to wiadomo, że to jest niemożliwe, ale rzeczywiście Marta tutaj to prześledziła i pokazuje, jak to wyglądało, jak to przez lata.
Falowało trochę.
Tak, no i oczywiście są bardzo, to wszystko jest na bardzo ciekawych przykładach i tak jak powiedziałaś, Marta Abramowicz pojechała do Irlandii rzeczywiście, żeby na własne oczy się przekonać i dotknąć jakby tej sytuacji, tej zmiany, tego, co tam się wydarzyło.
Fantastyczna książka, bardzo dobrze napisana. Myślę, że to jest kolejny...
I że zacytuję jednego z dziennikarzy, czyta się to jak kryminał z rosnącą nadzieją, że u nas też będzie normalnie.
Właśnie, bo to jest też ten polski kontekst, który też wiadomo, że jest dla nas ważny. To znaczy, czy rzeczywiście tutaj ta Irlandia może być wzorem? Czy my możemy pójść tym tropem? Jak to zrobić? I oczywiście tutaj nie zdradzimy tego, ponieważ odsyłamy Państwa i zachęcamy bardzo serdecznie do lektury, ale rzeczywiście książka się z tymi pytaniami mierzy
Tak.
i na nie odpowiada.
Ja też chciałam powiedzieć, a to już powiem, że podczas debaty o Kościele ze 2 lata temu profesor Obiwerek powiedział, że no ta Irlandia powinna być jednak dla nas wzorem, bo mamy może tąpnięcie, kiedy Kościół nas dociska, ale że to już są ostatnie podrygi. Chciałabym w to wierzyć.
No ale jednocześnie też mamy różne sygnały mówiące o tym, że ta zmiana następuje, to znaczy, że odchodzenie od kościoła, odchodzenie od praktyk religijnych, namysł nad tym,
Pustoszejące seminaria.
oczywiście zamykane wręcz, więc jakby tutaj my zresztą w sumie w tym podcaście, rozmawiając już ileś razy o naszych książkach traktujących o Kościele, w jakiś sposób też tą zmianę omawiamy, bo też te kolejne książki właśnie na te tematy też są świadectwem tego, że coś się przełamuje, że właśnie kolejne tabu padają, że kolejne kwestie mogą być opisane, kolejne osoby się ujawniają.
Tak, bo to jest też tak, że pierwsze te książki, które się ukazywały, no to było jakimś takim szokiem, że to się dzieje, jaka tam jest straszna patologia, przemoc i zło. Nie bójmy się tego słowa. A teraz mamy książki, które pokazują jednostkowe historie i dają jakąś nam nadzieję, że coś tu się zmienia, że można z tej traumy kościelnej wyjść.
Tak. Tak. I tutaj to jest też w jakimś sensie, można powiedzieć, Irlandia wstaje z kolan, to jest w jakimś sensie kropka na D, ale tak jak powiedziałaś, no, tych historii już w wydawnictwie Krytyki Politycznej było dużo, ponieważ to zarówno opowieść byłego księdza, dwie opowieści byłego seminarzysty, który został prawie księdzem, opowieści ofiar, opowieści też książka Dzieci, które gorszą, czyli też Artura Nowaka, czyli też pokazanie
No wykorzystywania przez księży dzieci czy zakonników.
tak, ofiar, więc jakby też w różnych aspektach.
Tak.
Artur Nowak zresztą też popełnił powieść Kroniki Opętanej, pokazującą jeszcze kolejny Koszmarny wymiar, czyli te egzorcyzmowania, czyli księża egzorcyści, czyli przekonanie, tak, przekonanie właśnie o opętaniu.
Które cały czas w Polsce się odbywają.
Więc z bardzo wielu różnych stron tutaj te opowieści już mieliśmy. No i dochodzą kolejne, a tutaj jeszcze mamy ten kontekst właśnie irlandzki, który może być dla nas wzorem.
Będzie.
I będzie. Także bardzo, bardzo serdecznie zachęcamy. Irlandia wstaje z kolan. Marta Abramowicz,
Już jest w księgarniach.
nowość wydawnictwa Krytyki Politycznej. I tak jak powiedzieliśmy, poprzednia książka Marty to jest Dzieci księży, nasza wspólna tajemnica. Opowieść, w której Marta oddawała głos dzieciom księży, właśnie, dokładnie. A teraz mamy swoisty ciąg dalszy, to znaczy ta brama, którą Marta otworzyła, procentuje i bardzo, bardzo się cieszymy, że możemy Państwu zaprezentować taką książkę. Książka Córka księdza, Marta Glanc. To jest kolejna nasza nowość.
W serii Niefikcja ukazała się opowieść dziennikarki, córki księdza, która opowiada o tym, jak ta relacja z jej ojcem wyglądała, jak wyglądało jej życie.
Opowiada o swoim życiu tak naprawdę, od dzieciństwa, od tego, w jaki sposób dowiadywała się o tym, że jest córką księdza, w jaki sposób to funkcjonowało u niej w rodzinie, w jaki sposób...
O tym się nie mówiło. To jakby było wiadomo, dorośli o tym nie rozmawiali między sobą, ale ona wiedziała, że publicznie do tego pana, który jest jej tatą, tata powiedzieć nie może.
Tak, to jest zresztą szokujące fragmenty książki, gdzie ona na przykład pisze o swoich dziadkach ze strony biologicznego ojca, którzy ona właściwie do tej pory nie wie, czy oni wiedzieli.
Tak.
Czy oni rzeczywiście wiedzieli, że ona jest ich wnuczką, czy nie wiedzieli? Oficjalnie była przedstawiana jako koleżanka kuzynki.
Zapewne woleli nie wiedzieć.
No to są rzeczywiście wstrząsające historie i ta książka jest bardzo osobista, ale myślę, że musi też taka być. To znaczy, żeby na tym jednostkowym przykładzie pokazać, jak to działa, bo pewnie zazwyczaj może bywać różnie w takich sytuacjach, natomiast ten pewien schemat jest podobny.
Mechanizmy są podobne. Mhm.
To znaczy też ten podtytuł książki Marta Abramowicz, Nasza wspólna tajemnica, też świetnie by pasował do córki księdza. Marta też pisze właśnie tutaj przede wszystkim o tej tajemnicy. I
Ale też pisze o swojej drodze odnajdywania siły, tak? Bo jest dzieckiem porzuconym przez ojca, znaczy nie porzuconym, bo on ją odwiedza, ale jakoś nie mającej relacji z tym biologicznym ojca, tak jak powinna mieć, ale odnajduje w sobie siłę, żeby się temu przeciwstawić.
właśnie to,
Pierwszy artykuł, który się ukazał o tym, że jest córką księdza, był pod pseudonimem. Książkę wydała już pod własnym imieniem i nazwiskiem, więc mówi, Tak, ja chcę o tym powiedzieć.
To jest moja droga. To jest moja droga właśnie o tym, w jaki sposób to przepracowywała, w jaki sposób to postanowiła to ujawniać, w jaki sposób też zaczęła stawiać pewne pytania właśnie swojemu biologicznemu ojcu, jak zaczęła z nim wreszcie na poważnie rozmawiać, zaczęła się mu przeciwstawiać przeciwko, nie wiem, wzbudzaniu w niej poczucia winy, wymawianiu każdego najmniejszego prezentu, każdego gestu, tak, że to wszystko, że tutaj wszystko było problemem.
Ja się tego nie wstydzę. Mhm. Gestu jakiegoś.
To jest zresztą bardzo ciekawa historia, ponieważ Marta niemal do końca miała kontakt właśnie ze swoim biologicznym ojcem.
Tak.
Oni razem wyjeżdżali na wakacje, ona spędzała z nim czas. Zdarzało się, że
Spędzała czas z dziadkami, którzy nie byli jej dziadkami.
tak, więc rzeczywiście ta historia jest też o tyle ciekawa, że to nie jest taka opowieść o zupełnym porzuceniu właśnie od niemowlaka, tylko o tym, jak ten ksiądz też w sytuacji polskiego kościoła, polskiego społeczeństwa próbował nawiązać tą relację i w jaki sposób to mu się też nie udawało, bo to też trzeba powiedzieć. No, a co też jest o tyle ciekawe, no bo
Spodziewasz się, że proboszcz, który opiekuje się parafią, jednak jakieś ojcowskie uczucia ma w sobie, bo powinien być ojcem dla swoich parafian. Nie ma ich.
tak, i to jest właśnie rzeczywiście zaskakujące, a z drugiej strony sobie uświadamiasz, no, że tu jest wszystko przeciwko, to znaczy rzeczywiście on będący w takim poczuciu lęku, nie mogący ujawnić tej swojej tajemnicy, to wszystko też gra przeciwko niemu, więc ta historia jest rzeczywiście niezwykła. Żeby jeszcze to bardziej domknąć, to powiem, że blerba na tylną stronę okładki napisała właśnie Marta Abramowicz, a na samej okładce widzimy autentyczne zdjęcie autorki z jej ojcem, właśnie z jej biologicznym ojcem, księdzem z jednego z wyjazdów, więc to jest bardzo, bardzo ważne świadectwo i bardzo ważna książka, przełamująca rzeczywiście, przełamująca jakiś kolejne tabu, to znaczy, że rzeczywiście już.
Przy tym dająca nadzieję, że można tą siłę jednak wbrew wielu przeciwnościom losu w sobie odnaleźć i zawalczyć o siebie. I Marta o siebie walczy.
I to, co jest wspaniałe, to Marta Glanc też zapowiada, że nie podda się, to znaczy, że będzie dalej mówiła to na spotkaniu promocyjnym, będzie dalej się tym zajmować, będzie dalej zajmować się tym tematem.
Mhm.
Zgłaszają się do niej inne dzieci księży, ale także kochanki księży, wieloletnie partnerki. I w tej chwili na przykład chce doprowadzić do tego, żeby Żeby oficjalnie w dokumentach jej biologiczny ojciec był wpisany, ponieważ to nawet było tak zrobione, że obecnie jest tylko jego imię, nie ma jego nazwiska.
Obecnie nie jest. Mhm.
To jest też sytuacja, gdzie właściwie to całe społeczeństwo
Udaje, że tego dziecka księdza nie ma.
tak, gra na tą tajemnicę.
Wszyscy o nim wiemy, ale gdzieś tam się prześlizguje i musi sobie samo radzić.
Więc rzeczywiście tą historię też bardzo serdecznie Państwu polecamy i warto się z nią zapoznać.
No, ja też myślę, że jeżeli do tej pory Państwo nie przeczytaliście Sakramentu Obłudy Roberta Samborskiego, to powinniście to zrobić, gdyż jest to opowieść księdza z seminarium w Legnicy, który opowiada, jak wygląda kształtowanie przyszłych księży. To się pewnie trochę zmieniło, a może nie. Księży jest coraz mniej. Wydaje mi się, że seminarium w Legnicy zostało zamknięte.
Tak, to jest wspaniała puenta tej historii i też tu dzisiaj tylko właśnie wspominamy o tych obu książkach Roberta Samborskiego, Sakrament Obłudy, Wspomnienia z seminarium i Kościoła nie ma, wspomnienia po seminarium. Więcej o tej książce mówiliśmy na początku roku, kiedy właśnie Kościoła nie ma ukazywało się na rynku i wtedy ten podcast jest do odszukania na stronie Krytyki Politycznej i do wysłuchania, ale oczywiście obie książki bardzo serdecznie polecamy. Są też inne książki, o których też warto wspomnieć, bo to jest zarówno książka Krzysztofa Charamsy, który odszedł z kościoła, to jest książka Piotra Babińskiego, Korporacja Kościół, Wyznania Księdza, który także zrzucił
Robił karierę w kościele i pokazuje te mechanizmy, jak to tam wygląda. No są książki Artura Nowaka.
Tak, których też u nas w wydawnictwie wyszły trzy. Pierwsza, żeby nie było zgorszenia, ofiary mają głos, z Małgorzatą Szewczyk-Nowak, to są rozmowy z ofiarami. Później jest książka
Dzieci, które gorszą.
i właśnie Kroniki Opętanej, o której też mówiłem, to jest powieść o dziewczynie, która jest egzorcyzmowana i właściwie no, poddana torturom przez własną rodzinę
No i możemy też chyba już powiedzieć, że w przyszłym roku ukaże się nowa książka Artura Nowaka u nas.
i Kościół. Tak, na którą też bardzo, bardzo czekamy. Tytuł roboczy chyba nawet możemy ujawnić, to jest Spowiedź księdza. Nie wiem, czy taki będzie ostateczny tytuł, no ale myślę, że on już jest jest już wiele mówiący i dający wyobrażenie, o czym ta książka będzie.
Starego księdza chyba.
Także też się bardzo cieszymy, że Artur Nowak jest wciąż naszym autorem i właśnie będzie kolejna, kolejna, kolejna jego rzecz.
Ale mamy nie tylko książki w serii z koloratką ofiar byłych księży, mamy też książkę aktywistki, dziennikarki,
Tak, tutaj też jako taką swoistą puentę chcieliśmy zakończyć ten podcast opowieścią o książce Agaty Diduszko-Zyglewskiej, Krucjata Polska. To jest książka Agaty, warszawskiej radnej. To jest opowieść o walce o świeckie państwo tak naprawdę, o tym.
którą Agata prowadzi od lat tekstami publicystycznymi, swoją działalnością, teraz działalnością polityczną.
Tak, i też możemy powiedzieć, z czego jesteśmy bardzo dumni. Agata, tobie może nie wypada, ale ja mogę powiedzieć, Agata przez wiele lat była pracownicą Wydawnictwa Krytyki Politycznej, zresztą pracowała razem z tobą. I właśnie jakby cały czas pisała wówczas teksty, które też złożyły się na tą książkę i jakby ta działalność, choćby Kościelna mapa pedofilii, którą między innymi z Joanną Scheuring-Wielgus, z posłanką, zapoczątkowała. Mnóstwo, mnóstwo fantastycznych działań. I także ta książka, właśnie Krucjata Polska. A teraz Agata kandyduje do Sejmu. Jesteśmy w przeddzień właściwie wyborów, do których zostało już 2 tygodnie zaledwie. I jesteśmy też bardzo szczęśliwi i dumni, że Agata kandyduje do Sejmu z bardzo wysokiego trzeciego miejsca na liście Lewicy w Warszawie. Więc to jest, głosuje stolica i zagranica.
Krytyka Polityczna upolitycznia swój podcast.
<laughs> I ja tutaj chciałem wszystkich bardzo serdecznie zachęcić i jakby zareklamować Agatę jako potencjalną, żeby wziąć ją pod uwagę, a najlepiej po prostu na nią zagłosować, ponieważ swoją działalnością jako radno i swoją wieloletnią działalnością, zresztą hasło wyborcze Agaty jest świeckie państwo teraz, więc tutaj widać, że jest bardzo konsekwentna. Bardzo, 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 bardzo trzymam kciuki i mam nadzieję, że kiedy spotkamy się już następnym razem, Agata Diduszko-Zyglewska będzie nie radną, tylko będzie już naszą posłanką i właśnie z Sejmu będzie swoją krucjatę polską prowadzić. A dzisiaj to już wszystko. Żegnamy się z Państwem i do zobaczenia za miesiąc.
W październiku.
Będziemy omawiać nasze kolejne, kolejne nowości wybrane dla Państwa.
Do usłyszenia.
Do widzenia.